Słońcu daje rozkaz. Nauczanie domowe. dwudziestego ósmego września. Księga Hioba, rozdział dziewiąty, wersety od pierwszego do szesnastego. Hiob tak odpowiedział swoim przyjaciołom. Istotnie, ja wiem, że tak jest. Jak człowiek może być przed Bogiem prawy? Gdyby się ktoś z nim prawował, nie odpowie raz jeden na tysiąc. Umysłem mądry, a potężny mocą. Któż mu się sprzeciwi, a ocaleje? Przesunie on góry, choć one nie wiedzą, kto je wywraca w swym gniewie. On ziemię porusza w posadach, tak iż się trzęsą jej filary. Słońcu daje rozkaz, a ono nie wschodzi. Na gwiazdy pieczęć nakłada. On sam rozciąga niebiosa, kroczy po morskich głębinach. On stworzył niedźwiedzicę, Oriona, Plejady i strefy południa. On czyni cuda niezbadane, nikt nie zliczy jego dziwów. Oto przechodzi, ale go nie widzę, mija, ale go nie dostrzegam. Porywa, któż mu zabroni? Kto mu powie, co czynisz? Jakże ja zdołam z nim mówić? Jakich dobiorę słów wobec niego? Choć słuszność mam, nie odpowiem, a przecież błagać będę o litość. Jeśli zawołam, czy mi odpowie? Nie mam pewności, czy głos mój słyszy. Hiob w tej wypowiedzi jest wyraźnie wyznawcą Boga Stwórcy. Docenia majestat i wielkość, podziwia mądrość i moc, dostrzega we wszechświecie wspaniałość i potęgę. Widzi też Hiob prawdę o niewidzialności, ale i o obecności Boga, o tym, że przechodzi obok i nie zawsze to jako stworzenia dostrzegamy. A z drugiej strony Hiob podkreśla to, że Stwórca zaprasza do dialogu i rozmowy, ale nigdy w tym dialogu, w tej rozmowie stworzenie nie będzie rozmawiało jak równy z równym. Człowiek musi uznać swoje granice i małość. Co może być istotnym elementem w tej Hiobowej wypowiedzi? Zapewne fundamentem jest świadomość bycia stworzonym, z całą głębią i z całym bogactwem takiego podejścia. Wtedy człowiek dostrzega coś, co nazywamy łaską życia. To, że w ogóle istnieje, że mogę być. Po drugie, przeżywa człowiek wdzięczność za możliwość poznania i rozmowy ze Stwórcą. I w końcu jest to cała Plejada zagadnień związanych z świadomością, że świat ma początek, ale jest nieograniczony w rozmachu. Co to powoduje? Powoduje, że nosimy w sercu poczucie bezpieczeństwa. Jest ktoś właśnie tak wielki i wspaniały. Mogę tutaj na tym świecie żyć, w świecie przygotowanym przez Stwórcę. I z drugiej strony jest to naturalne argumentowanie w dyskusjach z niewierzącymi, kiedy nosimy tę świadomość i żyjemy tą świadomością. Kiedy mówimy o początku, o tym, skąd w ogóle świat powstał, że musi być ktoś taki, kto stoi za istnieniem materii. W przeciwnym wypadku materia musiałaby mieć cechy wieczności, a zatem cechy Boże. Zadanie dla Ciebie na dziś. Przemyśl początek świata. Przemyśl swój początek, swoje istnienie. Zwróć się w szczególny sposób do tego, kto stoi za dziełem powstania wszechświata. Pozwól, żeby to poczucie bezpieczeństwa stało się Twoim udziałem. Niech Ci w tym błogosławi Stwórca On, Ojciec, Syn i Duch Święty.